Cześć, ja jestem Kensaj, a dzisiaj chciałem Was zaprosić do Seven Daysa. Stworzyłem nowy świat, wywaliło mnie na pustynię, więc ja sobie będę w międzyczasie robił rzeczy a typowe dla Seven Daysa i powiem w ogóle, o co chodzi może. Stwierdziłem, że sam Rimworld na moim kanale wygląda dosyć słabo i może warto zrobić więcej niż jakby jedną serię, żeby to nie wyglądało tak, że cały czas jest tylko Rimworld i Rimworld. Dlatego też właśnie mm, dzisiaj widzicie Seven Daysa. Nie jestem pewien, kiedy ten odcinek się ukaże, ale jest w planach też e, świeżo zakupiony Prison Architect. No ale to już jakby o, o Prison Architect opowiem, jak już będę robił z niego jakiś odcinek albo jakiś materiał, może najpierw jakiegoś streama, żeby się z nim zapoznać, bo nie grałem w niego nigdy. A jeśli chodzi o Seven Daysa, no to stwierdziłem, że skoro i tak sam sobie czasami w Seven Daysa pogrywam, to czemu by nie nagrać tego? A z racji tego, że nie grałem na jednym świecie jakoś długo, tylko miałem tam chyba trzy światy, między którymi się przełączałem i tam sobie robiłem jakieś rzeczy, no to stwierdziłem, że ej, może warto w końcu pograć na jednym świecie tak full i ym, znaleźć jakby, znaczy znaleźć, jakby zdobyć więcej rzeczy, a nie tylko, wiecie, takie początkowe pierdółki, no bo jakby na tych swoich światach tam grałem, nie wiem, na jednym grałem osiem dni, na jednym grałem trzy dni, jeden w ogóle zacząłem niedawno i nie mam na nim nic zupełnie. Na jeszcze kolejnym tam grałem chyba, nie wiem, też coś koło pięciu dni, tutaj grałem sobie ze spacelem, ale to na streamach, no i jakby tak naprawdę nie, nie osiągnąłem tych topowych przedmiotów. No a mamy tą alfę siedemnaście. A sporo rzeczy doszło, sporo rzeczy się pozmieniało. Zmieniła się głównie też, głównie, no zmieniła się jakby też mapa, więc to nie jest to samo, nie jest ten sam teren, na którym ja tam grałem sobie kiedyś, kiedyś. No i dlatego też stwierdziłem, że hej, może warto by faktycznie na jakimś jednym świecie dłużej sobie pograć, zdobyć tam powiedzmy tych sporo rzeczy, od-, odblokować co się da odblokować i no jak już wszystko co możliwe sobie osiągnę, no to wtedy będę się prawdopodobnie bawił w e, dodawanie modów i zaczynanie kolejnego świata. Fuck, obtarłem się o kaktus. No ale to już tam powiedzmy później. Już i tego nie rozwalę tak łatwo. Ale to już tak jak mówię później. Póki co e, pogramy sobie, myślę, na normalnym świecie i postaramy się go trochę zeksplorować, trochę pobudować, trochę pozabijać zombiaki. No zobaczymy, jak to wyjdzie. A jeśli chodzi o długość tych odcinków, no to nie chcę, żeby one były jakoś bardzo długie, Aczko, ale z drugiej strony chcę, żeby coś się w nich działo. E, więc y, odcinki będą trochę inne niż ten pierwszy odcinek, bo ten pierwszy odcinek jest taki, powiedzmy, luźny, gdzie sobie chodzę, e, szukam jakiegoś miejsca, żeby się osiedlić. Jak widzicie, teraz przez sam początek tłukę trawą, znaczy trawą, Boże, pięścią trawę. Zbieram jakieś kamienie, zbieram jakieś liście. No i jakby nie robimy nic takiego konstruktywnego. A musimy poczekać. Ale chcę, żeby to się zmieniło. To znaczy, chcę, żeby to wyglądało w ten sposób, iż mm, wybieram jakieś, może nie wybieram, nagrywam jakiś dłuższy odcinek, powiedzmy jeden cały dzień i potem będę go przycinał. Cały dzień trwa, cały dzień trwa pięćdziesiąt minut, jeden pojedynczy dzień, ale chcę to przyciąć do nie wiem do ilu tak naprawdę. Myślę, że takie dwudziestominutowe, no to jest, to jest ok. Nie chcę też robić dziesięciominutowych, no bo tu będzie za dużo cięć, za dużo jakiegoś, mm, nie wiem, nie wiem jak nazwać, chaosu. Myślę, że takie dwudziestominutowe byłyby ok. Um, I tak będą wyglądały te przyszłe odcinki poza tym pierwszym, bo w tym pierwszym w sumie nie wiem, czy będę robił jakieś cięcia, chyba go pokażę po prostu. dwadzieścia minut, powiedzmy, z tego pierwszego, dwadzieścia minut z tego pierwszego dnia w ciągu i potem drugi odcinek to będzie drugie dwadzieścia minut. Myślę, że w taki sposób albo zrobimy odcinek i potem, nie wiem, pokażę jakieś tylko podsumowanie pod koniec dnia, co udało mi się zrobić. No jeszcze nie wiem. Szczerze mówiąc, to zobaczę dokładnie, jak to będzie wyglądać, ale no przyszłe odcinki, no to już tak jak mówię, będą raczej zawierały trochę cięć, takiego pokazywania co w miarę, w miarę ciekawszych rzeczy, tak żeby zrobić z tych pięćdziesięciu minut, czyli jednego pełnego dnia, jeden dwudziestominutowy odcinek. No to tyle słowem wstępu. A przechodząc do meritum, to jak widzicie wywaliło nas na pustyni i teraz za bardzo nie wiem. Dobra, sorki za to cięcie. Czy tam chwilę ciszy. Um, dobra, tak jak mówiłem, no wywaliło nas na pustyni.
Z jednej strony to źle, bo nie ma za dużo drewna, z drugiej strony możemy z tego skorzystać tak naprawdę. Mamy ogrom piasku, aloes, jukę. Brzmi ciekawie, widać z daleka już ptasie gniazda, których widzę, że w tej wersji jest naprawdę duży wysyp. No i w tym odcinku sobie po prostu znajdziemy jakieś miejsce na bazę. Czy, nie wiem, czy w tym odcinku, ale tego dnia na pewno musimy znaleźć jakieś pierwsze miejsce na bazę. Chociaż skupimy się głównie na zbieraniu po prostu różnego rodzaju surowców i jedzenia może przede wszystkim. Tam widzę miasto i tam widzę dosyć duże miasto, ale ja nie wiem, czy ja do tego miasta chcę się udać. Mm, dlatego, że trochę jakby nie mam za bardzo broni, zbroi. Nic właściwie nie mam, no dopiero tutaj zacząłem. A myślę, że to miasto może być ciekawe, ale niekoniecznie mm, pierwszego dnia. Więc my na pewno sobie tu wrócimy. Ale tak jak mówię, no chyba nie, chyba nie w tym momencie. Dobra, póki co hmm, chyba jest ok, jeśli chodzi o temperaturę. Chociaż tak jak mówię, no żyjemy na pustyni. Nie wiem, czy pierwszego dnia mamy jakiś bonus do tego, czy po prostu coś się zmieniło. Wiem, że kiedyś było tak, że przebywanie na pustyni bez odpowiedniego stroju i na pustyni, i jakby w górach, tam gdzie jest śnieg, skutkowało albo hipotermią, albo udarem. No ale chyba najwyraźniej coś się zmieniło, bo widzę, że teraz tak nie jest. Chyba że tak jak mówię, no pierwszego dnia możemy mieć jakiś bonus do tego. Tam widzę pierwszy dom, który moglibyśmy spróbować zlutować. Od razu zobaczymy, jak wygląda to miasto z bliska. Ja sobie tylko przełączę na pięści, bo nie ma sensu, żebym ja, um, żebym ja marnował w tym momencie toporek. No i cóż, powoli udamy się w tamtą stronę, zbierając przy okazji tą jukę i ten aloes. Jedno i drugie bardzo mi się przyda. Leży, leży, tu jest jakaś... Cóż to był za niepokojący dźwięk? To wąż.
Jezu, jaki on był ciulowy. Coś z niego mogę dostać? No, mięso z węża. Całkiem nieźle. Jeśli byśmy ogarnęli sobie teraz kratkę do smażenia. Fuck. Co tam strzeliło? Wolałbym chyba narobić hałasu, żeby one wyszły. Bo wiem, że tam siedzą. A ten dom wygląda na dosyć rozpadający się. I to mnie trochę niepokoi. Może powinienem jakoś od góry? Ja pierdzielę. Ten dom serio się rozpada. Dobra, myślę, myślę, że trzeba zacząć od góry. Nie chcę, żeby mi coś po prostu na łeb spadło. Świeczkę, jeśli da się, to wezmę. Okej, nie ma tu ich. Co więcej, mamy tutaj ognisko. O, tu są te fake... Mm, fejkowe... Fejkowa podłoga. Okej, chyba jest, chyba jest okej. Możemy to na spokojnie sobie przeszukać. A z tego, co mi się wydaje, to nawet, nawet może coś tu znajdziemy. Chociaż cooking pota się nie spodziewam, bo on to raczej zwykle nie jest w szafkach, tylko sobie gdzieś tam wisi. O, widzę, że dobra, jesteśmy przeciążeni. Czym jesteśmy przeciążeni? To nam nie jest potrzebne do szczęścia. To nam nie jest potrzebne, to nam nie jest potrzebne. No i to nam nie jest potrzebne. Hmm. Dobra. Nic tu nie ma. Dobra, da się to wziąć? Da się. Da się to wziąć, da się, więc lecimy dalej. No ja chcę tylko cooking pota znaleźć.
Gdzieś tu był obok drugi domek. Tam jest drugi domek. Tam jest większy i na pewno tam będzie sporo zombie. Dobra, ty leż. Amen. Wrócimy się do tej stacji benzynowej, bo ona wygląda chyba najbardziej obiecująco. Chociaż to też wygląda spoko. Ale jest drewniane, a stacja będzie raczej betonowa. Dobra. Kurde, nie miałem staminy, żeby użyć tego mocniejszego ataku. A tam mnie goni jeszcze jeden zombie. No dobra. Co tutaj się wydarzy? Kurde, to wygląda całkiem obiecująco, tylko ten dom jest drewniany. Ten dom jest drewniany. Zróbmy tak. One powinny za chwilę wyjść. Strzały do łuku. Przyda się. Ten jeden się gdzieś zatrzymał. Trzy. Dobra. Ten dom wygląda na taki, w którym ktoś się barykadował.
Dobra, gdzieś jeszcze tam jest zombie, bo go słyszymy głośno i wyraźnie. No tutaj. Ale dobra. Niech sobie będzie. Jest godzina siedemnasta. Do stacji benzynowej czy tu? No to wygląda jak coś, co nam może posłużyć za tymczasową bazę. Ale będzie to trzeba oczyścić. Ale czy to będzie problem? Oczyszczenie tego. No obstawiam, że jakiś na pewno. Będzie tylne wyjście? Będzie, tylko będzie zablokowane. W środku pali się ogień, jest jakiś kominek prawdopodobnie. Którędy by się tutaj najlepiej dostać? Temat do przemyśleń. No ja obstawiam, że tędy. Myślę, że tędy najprościej, najszybciej będzie się dostać. Pytanie brzmi tylko, co tam zastaniemy w środku. I jak dużo jest tego, co tam jest w środku. Bo może nas to trochę przerastać, szczerze powiedziawszy. Widzę, że mamy dwadzieścia dwie minuty nagrania. Więc tak jak mówię, no ten pierwszy nie będzie skrócony. Za to, moi drodzy, każdy następny już tak. Dobra, weszliśmy. Jest jeden. Jest ich więcej, myślicie? Pytanie, czy jest ich więcej? Jest ich więcej. Czy jest ich dużo więcej? Na razie nic na to nie wskazuje. Nie wychodzą. Dobra, w tym pomieszczeniu to było wszystko. Widzę, że mamy jakieś zejście do piwnicy. Widzę, że tam się ktoś zabarykadował. Dobra, czyli dołem nas nie wezmą. Tu idzie grubas do nas.
Idzie do nas grubas, z grubasem sobie tak łatwo nie damy rady. Spróbujemy go obalić. Jeszcze jeden cios mu tam wsadzimy. Tu możemy się wycofywać, bo wiemy, że tu nie ma zombiaków. Czyli na plecy nam nie wejdą. Dobra, gruby leży. Gruby leży, wchodzimy powoli dalej. Góra będzie za chwilę do zbadania. No chodź. Chodź, a nie marudź. Dobra, leży. Dobra, na razie leżą, tylko skakanie. Kurde, obiłem się o kolce. Wiecie, problem w tym, że skakanie po tych badziewiach strasznie dużo staminy mi zabiera. A ona się chyba właśnie przebiła. Dobra, chyba obie padły. Obie padły, ale słyszałem przebijanie się przez drewno. I teraz się zastanawiam, czy to te zombiaki się przebijały, czy jakieś inne. Tu są, tu jest tylne wejście. Tu mamy kuchnię. Na razie tego nie lutuję, bo nie czuję się tu zbyt bezpiecznie. No muszę powiedzieć, że tutaj to czuję się znacznie bezpieczniej. A tu chyba mega bezpiecznie. Tam jest jakieś wyjście. Jezu, gruba baba. Gruba baba i zwykły zombie. Byleby na plecach nic nie mieć. Fuck. Fuck. Dobra. Zwykły leży. Zwykły leży, gruba baba leży? Leży.
Dobra, jest też pielęgniarka. Ale pielęgniarka jest bardzo prostym zombiakiem do ubicia. Tu jest jakieś wejście, ale trochę na razie... To jest hałda węgla. To jest hałda węgla. Ogólnie mamy tutaj bardzo dużo rzeczy do sprawdzenia, a myślę, że to będzie nasze mieszkanie póki co. Tam słyszeliśmy właśnie kurczaka. A to są miny. I ja po prostu cieszę się, że nie próbowałem tędy przejść. Tylko że znalazłem to obejście. Dobra, moi drodzy, dwadzieścia siedem minut odcinka. Myślę, że coś tam może nawet z tego uda mi się wyciąć. Dobra, czołgający się. Czołgającym się nie przejmujemy na razie. Przejmujemy się za to wszystkim, co znajdziemy na tym piętrze. Przez wszystkim, mam nadzieję, mam na myśli dosłownie, dosłownie wszystko. Bo wiem, że tego badziewia tu będzie od groma. Dobra. Przed nami misja oczyszczenia tego domu. Tu zamkniemy. Spróbujemy na razie wejść na samą górę. Będzie tam najwięcej pewnie zombie. Ale też obiektywnie wydaje mi się, że będzie tu koniec końców najbezpieczniej. Ja pierdzielę. Jebać, co mówiłem. Dobra, trzeba stąd wyjść w takim razie. Wybijać je tu na korytarzu, gdzie mamy jakieś możliwości manewrowania. Padła? Chyba padła. Chyba padła, ale jest dwudziesta pierwsza. Jest dwudziesta pierwsza dziesięć.
Co niestety obiektywnie oznacza... Dobra. Jolo. Nie wiem, gdzie wpadłem właśnie. Nie wiem, czy przeżyję. Miejmy nadzieję. Słyszę, że one próbują się gdzieś przekopać. A ja będę próbował się gdzieś zakopać. Mam dwadzieścia minut, zanim zaczną biegać. Fuck. No świetnie. Świetnie. Fuck. Fuck, fuck, fuck. Nie wiem, gdzie ten claim block postawić. Nie mam zielonego pojęcia. Postawimy go tu. Szybko sobie na prędce skraftujemy bedroll. Dobra, widzę, że te zombie próbują się przebić. Wiem, że będą chciały też wejść. Dlatego dwie, dwa frame'y potrzebujemy. Haha, frajerze. Fuck, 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 fuck.
Fuck. A się wjebałem. Gdzie jest moja pochodnia? Liczę na to, że jak zrobię łuk, to je łukiem dziabnę. Dobra. Plan się chyba powiódł. Plan się chyba powiódł. Dobra, póki co widzę, że ja tu wiele nie zrobię. Tamtędy mam nadzieję, że nie wejdą, przynajmniej teraz. No cóż, spróbuję tutaj przeczekać. Spróbuję tu przeczekać do rana i zrobić coś produktywnego. A w tym odcinku to by było wszystko. Ja się z wami żegnam i zapraszam do kolejnych. Na razie, hej.